Historia dotycząca niemieckiej zbrodni w Jedwabnem, nazywanej polską zbrodnią, jest jednym z największych kłamstw w naszej rzeczywistości. Generalnie chodzi o to, że zbrodnia w Jedwabnem stała się dla świata rozpoznawalnym symbolem polskiego rzekomego antysemityzmu i polskiego rzekomego nazizmu. Zadbał o to Jan Tomasz Gross, zadbali o to ludzie, którzy sprzyjają tym kłamcom z przedsiębiorstwa Holokaust, o których Norman Finkelstein pisał, że robią to dla pieniędzy i władzy. Uczciwy przecież amerykański Żyd, który za powiedzenie prawdy zapłacił wielką cenę, cenę banicji i także cenę wykluczenia. Zbrodnia w Jedwabnem, o czym niewiele osób ma, czego niewiele osób ma świadomość, jest rozpoznawalna w świecie. Mój przyjaciel był niedawno w Azji, to jest taki podróżnik, który zawsze zawiera relacje z ludźmi, których odwiedza. Próbuje ich poznawać, rozmawiać. Trafił do społeczności, która nie bardzo kojarzyła, gdzie jest Polska, więc powiedział Lewandowski, na zasadzie, że no Roberta Lewandowskiego może poznają. Znana postać. Oni, a Lewandowski, a Jedwabne odpowiedzieli. Jednym słowem, nawet tam, w Tajlandii, wiedzieli o tym, że Jedwabne, jest coś takiego jak Jedwabne, o miejsce, gdzie Polacy palili Żydów. I generalnie chodziło o to, żeby powstało takie proste hasło, które będzie rozpoznawalne dla świata jako symbol polskiego nazizmu. Mamy być dla świata nazistami, którzy mordowali, inni naziści zapłacili za swój nazizm, na przykład niemieccy, polscy nie. Więc my teraz mamy zapłacić wielomiliardowy haracz, który cały czas rośnie. Mówiono do niedawna o trzystu miliardach, teraz niedawno słyszałem, że ma to być pięćset miliardów. Generalnie kwota ma być tak wysoka, abyśmy nie byli w stanie jej zapłacić. pięćset miliardów dolarów. Kwota cały czas rośnie, ma być tak wysoka, abyśmy nie byli w stanie jej zapłacić. Opisaliśmy to w książce Powrót do Jedwabnego trzy, to tylko Polin. I także w filmie Powrót do Jedwabnego, gdzie Jerzy Kwaśniewski z Ordo Iuris tłumaczy, ta kwota ma być tak duża, abyśmy przy odpowiednim nacisku z zewnątrz zgodzili się na jej zapłatę, byli do tego przymuszeni trudną sytuacją zewnętrzną, ale ta kwota będzie tak duża, że nie będziemy w stanie jej zapłacić. I wtedy przyjdzie moment, w którym będziemy musieli płacić przekształceniami własnościowymi. Byliśmy tego bliscy w roku dwa tysiące czternastym, gdy dosłownie włos nas dzielił od tego, byśmy prywatyzowali lasy państwowe. To była wielka operacja. Dużo opowiadać w szczegółach. No wtedy, można powiedzieć, dosłownie minimalnie przeszliśmy nad poprzeczką, nie doszło do tego, ale te demony nie odeszły daleko, wciąż są bardzo blisko. Więc konsekwencją tego, co zdarzyło się w Jedwabnym, niemieckiej zbrodni nazywanej Polską, stało się wyrobienie wizerunku Polaków jako nazistów, którzy nie chcą zapłacić za swój nazizm. Kwota cały czas rośnie. W wyniku tego mamy nie tylko płacić, ale mamy też doprowadzić do przekształceń własnościowych, które mają być przyczółkiem do tego, co nazywamy Polin.
E, czyli takim miejscem, e, Żydzi uwierzyli, jak wiadomo, dla nich ważna jest Hagada, legenda, że to miejsce, to jest takie miejsce, gdzie anioł rzucił im karteczkę z nieba, powiedział: tu spocznij, to jest twoje miejsce i tu mamy mieć właśnie ten Polin, czyli takie miejsce, gdzie są dwa narody, są dwa języki, dwie kultury, teoretycznie równorzędne, ale wiadomo, jak to się skończyło w Palestynie. Innymi słowy, bardzo niebezpieczna idea, idea, która jest dużo bliżej niż wielu się to wydaje. Można powiedzieć, że ona będzie dotyczyła jeszcze nas, jeżeli nie stanie się coś nieprzewidywalnego, jeżeli nie zaczniemy się realnie bronić, ale będzie dotyczyła też tych, którzy są tu za za nami. To jest pokolenie naszych dzieci. To nie jest kwestia bardzo wielu lat. No, Jerzy Kwaśniewski i inni, którzy znają tę sprawę, przyglądają się temu z bliska, dokonują różnych analiz, twierdzą, że to jest kwestia od kilku lat, maksymalnie dekady. Czyli jest to kwestia bardzo bliska i bardzo niebezpieczna.